Tu widzimy starą instalację żeliwną łączoną z plastikiem. Instalacja ma około 40-50 lat. Jak widać, składana z kilku różnych dziwnych rzeczy. Instalacja jest do wymiany, gdyż jest niedrożna i nieszczelna. Tu mamy przykład źle wykonanego łączenia żeliwa z plastikiem. Jest zastosowany traper, ale bez uszczelki. Przez to wszystkie zapachy wracają się, a w przypadku zalania, zatkania rury PCV istnieje ryzyko cofnięcia wody na mieszkanie.